Spółka pochwaliła się wynikiem za, za lipiec. Jest to wynik imponujący, pokazujący, jak spory ciężar tak naprawdę logistyczny przeniósł się na nasze wybrzeże. Na ile jest to wynik mocno zastymulowany przez sytuację geopolityczną w naszej części Europy, a na ile to jest faktycznie taka sukcesywna praca portu i czy to jest wynik tak naprawdę do utrzymania w normalnych realiach?
Jest to oczywiście wynik, który jest pochodną sytuacji na Ukrainie, ponieważ w związku z wojną na Ukrainie staliśmy się tak naprawdę oknem, jeżeli chodzi o import surowców, przede wszystkim węgla. Tutaj obserwujemy wzrost o sześćdziesiąt siedem procent oraz ropy naftowej. Z drugiej strony e, jesteśmy bardzo mocno zaangażowani, chyba w największym stopniu z polskich portów, w eksport e, ukraińskich e, towarów. Przede wszystkim jest to zboże, ale również takie produkty jak kęsy stalowe, blachy stalowe, ruda ukraińska. No, wojnę te, trzeba też finansować, prawda? Więc Ukraina wywiązuje się ze swoich kontraktów, również eksportując te towary przez, przez porty polskie. Nigdy nie zastąpimy tego eksportu, który był realizowany przez, przez Morze Czarne, bo to było jednak, pamiętajmy, około sześciu milionów ton e, miesięcznie przez wyspecjalizowane głębokowodne e, terminale. dziewięćdziesiąt osiem procent ukraińskiej produkcji rolnej eksportowane było drogą, drogą morską. Dzisiaj ten akwen jest praktycznie zamknięty. Było takie okno, ale już na takim forum we Władywostoku Putin ogłosił, że zrewiduje to porozumienie tureckie i należy się liczyć z tym, że, że no, ten ruch ustanie, który obserwowaliśmy, tych kilkudziesięciu statków wywożących zboże z, z Ukrainy.
A czy to, o czym Pan mówi, czyli jakby e, zmiana tej, e, czy zaostrzenie tej polityki, e, jeżeli chodzi o odblokowanie, o, o blokadę Morza e, Czarnego, czy to też widać jakby w planach inwestycyjnych e, operatorów, które macie na, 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 na swoim terenie?
Nasi operatorzy do, dozbrajają się, bym powiedział, jeżeli chodzi o sprzęt przeładunkowy. Są to urządzenia nabrzeżowe, są to ładowarki, czyli my to nazywamy suprastrukturą portową. Można powiedzieć, że w pewnym sensie przygotowywaliśmy się na, na taką sytuację. Mianowicie zakupiono urządzenie przeładunkowe, bardzo sprawne, które jest w stanie przeładować na zmianę, zmianie prawie dwadzieścia tysięcy ton węgla, czyli kiedyś tenże sam statek czterdzieści tysięcy, rozładunek jego tysięcy ton trwał około sześciu, siedmiu dni. Dzisiaj taki statek spółka jest w stanie rozładować w ciągu, w ciągu dosłownie dwóch dni. Kolejne są, są zamówione. No należy się liczyć z tym, że, że ta sytuacja jednak potrwa potrwa dłużej. My również pogłębiliśmy tor wodny do portu, to jest pięć kilometrów dodatkowe toru wodnego. Co to znaczy pogłębienie? No to tak naprawdę przekłada się efektywnie każde pół metra przy tego typu wielkości statków, to jest około trzy tysiące ton dodatkowej masy ładunkowej na statku. Wyremontowaliśmy pięć kilometrów nabrzeży, wybudowaliśmy tory. Bardzo dobrze zbiegła się z tą sytuacją, którą mamy, oddanie przez P K P P L K nowej stacji Gdańsk Port Północny, gdzie jest dwadzieścia sześć torów, gdzie w stanie jesteśmy, dzięki temu tak naprawdę dzisiaj jesteśmy w stanie wywozić w Polskę ten wolumen węgla, który, który przeładowujemy. Bez tej stacji, gdyby ta sytuacja wydarzyła się rok temu w trakcie modernizacji, bądź jeszcze wcześniej, takie wolumeny byłyby wręcz, wręcz niemożliwe.
Jeżeli chodzi o towary i produkty ukraińskie, które transportowane są, wysyłane w świat przez port, między innymi w Gdańsku, to będzie pewnie sytuacja chwilowa, chwilowa w, w znaczeniu takim, że ona będzie trwała no albo pół roku, rok, dwa, nie wiemy, jak długo potrwa e, wojna w tym kraju, e, ale to, co na pewno będzie mm, wymagało wysiłku i od władz, i od portu, e, to na pewno takie nakierowanie się, jeżeli chodzi o transport tych surowców energetycznych. E, Będziemy potrzebowali po prostu tego jako kraj, jako Europa e, Środkowa. Jak wy do tego podchodzicie, zarówno w tym krótkoterminowym okresie, czyli teraz w tym wyzwaniu tej zimy, ale w kontekście też kolejnych lat?
Mhm. Wydaje mi się, że ta sytuacja, którą, z którą mamy do czynienia na Ukrainie, wojnę, tak jak powiedziałem, osiemset na panelu, osiemset kilometrów od Gdańska Rosjanie strzelają Ukraińcom w potylicę, więc to, to nie jest taka sytuacja, ze, powiedzmy jakaś, powiedzmy, e, z mgłą, ona jest zero-jedynkowa i e, ja myślę, że Ukraina jako państwo też, ale w szczególności traderzy, którzy, zachodni traderzy, amerykańscy, którzy są obecni na ukraińskim rynku zbóż. E, rynek handlu zbożem na świecie wart jest sto dwadzieścia miliardów dolarów. Z tego trzydzieści miliardów to jest zboże ukraińskie i rosyjskie. Rosja jest największym na świecie eksporterem pszenicy. I ci traderzy, którzy są, którzy są wręcz udziałowcami w terminalach ukraińskich, którzy no, dzisiaj ponoszą straty z tego, z tego tytułu, oni muszą zacząć myśleć o alternatywie. No i najlepszą tą alternatywą jest jednak, są porty bałtyckie. Pamiętajmy, że jednak cieśnina Bosfor jest kontrolowana przez Turcję. To jest wąskie gardło, bardzo ważne. Natomiast no, chociażby patrząc na stawki, jeżeli chodzi o ubezpieczenie frachtu, ubezpieczenie statku, ono wzrosło dwustukrotnie. To przed inwazją i, i to, które jest obecnie, więc to podraża koszty frachtu, wydłuża ten transport, ma wpływ na jakość też, więc oczywiście my nie przyjmiemy na siebie automatycznie tego wolumenu, który Ukraina eksportowała przez wiele lat, to jest około sześciu, pięciu, sześciu milionów ton zboża miesięcznie. Polskie porty przeładowały wszystkie łącznie około ośmiu milionów ton rocznie, a tutaj mamy pięć sześć milionów miesięcznie, więc zbudowanie to, co dzisiaj rozmawialiśmy, też mówił prezes Merchel, Mówił pan dyrektor z Ministerstwa Infrastruktury, linii kolejowej, takiej powiedzmy równoległej do Via Carpatia, którą te ładunki mogłyby przynajmniej z zachodniej Ukrainy być transportowane w stronę portów polskich, jest ogromnym wyzwaniem, ale jednocześnie ogromną możliwością dla polskich portów.